Witajcie, jak się macie? Mam nadzieję, że jesteście w porządku. Ja mam się wspaniale, tak. Pokażę wam dzisiaj 10 prawdziwych Bożych przykazań. Ostatnio taki znajomy z byłej pracy, pozdrawiam cię, jeśli mnie oglądasz, tak, napisał do mnie, żebym uczynił taki materiał. Ja mu tam odpisałem, że właściwie w niektórych swoich filmikach wspominałem na to, tak, że przykazania są inne. Aczkolwiek on ma rację, bo ja istotnie nie robiłem jednego takiego konkretnego materiału na ten temat, ok? Ponieważ katolickie przykazania różnią się od przykazań, jakie mamy w Biblii, słuchajcie, tak? Tu są inne przykazania, słuchajcie. Niektórzy o tym nie wiedzą, tak? Moi oglądacze zapewne o tym wiedzą, ale ze względu na to, że mam nowszych i nowszych ludzi na kanale, tak, to chcę uczynić ten materiał. I w tej chwili tak. Jesteśmy na stronie katolickiej, która nazywa się Adonai.pl, ok? Portal katolicki, jak tu jest napisane, ok? I tak, i tutaj mamy 10 przykazań Bożych. Czyli pierwsze, nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, ok? I zobaczmy, czy to się zgadza z tym, co jest napisane w Biblii. Tutaj mamy, tak, też, nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie, ok? Oczywiście ta jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tak dalej, nie? To są tylko wersety, to nie są numery przykazań, tak? No a tutaj mamy pierwsze przykazanie, ok? Dwójka. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Pokazuję i objaśniam, czy istotnie tak jest w Biblii? O, coś tu poszło nie tak. Pokazuję i objaśniam, tak? Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. O, chyba trochę inne przykazanie, tak? A czy w ogóle ono tutaj jest w tym dekalogu? Zobaczcie, nie ma. W ogóle nie ma tego przykazania, tak? Ja kiedyś to jakiemuś katolikowi cytowałem i to nie jednemu. To oni mówią, jak im pokazuję i objaśniam różnicę, że nie ma różnicy. No jak nie ma? No zobaczcie, nie ma w ogóle tego przykazania. Nie ma go, tak? To jest zupełnie inne przykazanie niż tutaj macie te wszystkie, tak?
To jest przykazanie, aby nie czynić bałwochwalstwa, tak? Aby nie czynić sobie żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg, ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Bóg odbiera jako nienawiść to, tak? Cokolwiek byś nie powiedział, to Bóg odbiera to jako nienawiść, kiedy ty czynisz sobie obrazy, tak? I kłaniasz się nimi i tak dalej, nie? Okazuje zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Okej, i w tej chwili czym to jest? Zobaczmy. Żadnej rzeźby ani żadnego obrazu. Tutaj powiedzmy mamy rzeźbę buddyjską, tak? Mamy buddyjską rzeźbę. Tego nie wolno czynić, powiedzmy, tak? Jeżeli ogólnie chodzi o ten materiał, ja go nie będę w tej chwili objaśniał, chciałem wam tylko pokazać tą figurkę, ok? Także to można przesunąć. I w tej chwili wam coś pokażę, bo to jest ciekawa kwestia ogólnie, że katolicy mają te obrazy i figury też mają, tak? Ale też jak widzą figurkę Buddy, to oni są jak, o, to jest bałwochwalstwo, nie wolno tego czynić, tak? Ale jak sami powiedzmy wieszają, nie mówię, że ona tak robi, tak? Nie mówię, że ona krytykuje buddyjskie, chociaż prawdopodobnie tak jest, tak? Figury, bo katolicy tak mają, tak? Że moja figurka maryjna to ona jest okej, ale już inne figurki to już nie są okej, tak? <laughs> To jest taka obłuda. Ale chcę wam coś pokazać. Zobaczcie, jak ona tu perfidnie pokazała ten obrazek. Mimo tego, że ja jej już pisałem kiedyś, żeby... Jak ja jej to napisałem? Że chyba plus za usunięcie tego obrazka Maryi, tak? Bo w pewnym filmiku tego nie miała, tak? Generalnie nie interesuje mnie ten content i całych filmików nie oglądam, tak? Ale jeżeli chodzi właśnie o to, co ma na ścianie, to mnie to interesuje, tak? I to zawsze objaśniam, tak? Jak wejdę na jej kanał, ok? Zobaczcie sobie to, żeby nie było, że ja to przerobiłem. Patrzcie na to. To jest z jej kanału.
U kogo dzieje, no to po prostu ten follow już zostaje na amen. I na
Jakie zbliżenie dała, nie? Zobaczcie.
prostu ten follow już zostaje na amen.
Także to jest właśnie to, tak? To jest obraz tego, co jest na ziemi nisko, można powiedzieć, tak? Bo Maryja właśnie była normalnym człowiekiem, tak? Tak jak my wszyscy. Także była na ziemi nisko. I to jest jej podobizna, ok? To jest podobizna maryjna. Także zobaczmy ogólnie. Dobra, jeszcze nie. Po kolei przejdźmy do tych przykazań, tak? Już myślę, że... A, może na koniec do nich przejdziemy jeszcze, tak? Jako podsumowanie. A zobaczmy tutaj. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. To jest trzecie przykazanie niby, jeżeli chodzi o dekalog, tak? A tutaj jest: nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego do czczych rzeczy, gdyż Pan Bóg nie pozostawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy, tak? Albo inne przykłady mówią, a mniejsza. Ogólnie, zobaczcie, ja to celowo czytam z Biblii Tysiąclecia, ok? Dlaczego? Aby katolik nie miał do mnie zarzutów, że ja używam jakiejś innej Biblii, gdzie są powiedzmy inne przykazania albo coś takiego. Nie. Katolicy używają tej Biblii, pokazuję i objaśniam. Tak, to jest Biblia Tysiąclecia. Takie są fakty, ok? I teraz tak. Tutaj to jest właśnie trzecie przykazanie, tak? Aby nie wzywać imienia Pana Boga swego nadaremno. O, właśnie tak to brzmi, tak? A tutaj jest pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Więc widzimy znowu, jest inaczej, tak? Tutaj mieli drugie, aby nie wzywać Pana imienia Pana Boga Twego nadaremno, tak? To było drugie według dekalogu. A tutaj mamy trzecie, ok? Także nawet słuchajcie, bo ktoś może powiedzieć, ty nie wiesz, tu nie chodzi o kolejność, słuchajcie. Wiecie co? Tu nie chodzi nawet o samą kolejność, ok? No bo wszystkie przykazania wiemy, że one są ważne. Ale generalnie chodzi o to, że pewnych przykazań w ogóle nie ma, tak? Tak jak powiedzmy tego. Ok? Tego. Jeżeli chodzi o bałwochwalstwo. I dlatego potem katolicy sobie pozwalają na takie coś, tak? I mają jakieś figurki maryjne, ok?
Już. I on to tam zostawię, bo ona i tak nie wierzy, także mniejsza, ok? Ale jak katolicy mają właśnie taki obraz maryjny, to oni nie widzą w tym nic złego, ponieważ w katechizmie jest nauczane, że tego przykazania nawet nie ma, tak? I potem katolicy sobie pozwalają, aby mieć u siebie takie figury. No bo przecież nie ma takiego zakazu, aby ich nie mieć, ok?
Możecie mnie nie lubić. Ważne, że mnie tutaj Pan Bóg lubi, bo tutaj jest Pan Bóg, lubi, bo tutaj jest Pan Bóg, lubi, bo tutaj jest Pan Bóg.
Czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją. Pokazuję i objaśniam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o prawdziwe przykazania, tak? Z Biblii, ok? Biblia jest ważniejsza, ok? Księga Wyjścia 20, 8 werset, czyli czwarte przykazanie. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. 6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana Boga Twego. Nie będziesz przeto w tym dniu wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród tych bram. I tu ogólnie jest ciekawe, w Izraelu nadal szabat to jest sobota, tak? Także warto mieć na uwadze, że szabat to jest sobota, okay? A nie niedziela. Ale co mnie jeszcze mocniej interesuje w tym przykazaniu? 11 werset, bo on zadaje kłam temu, że katolicy łączą kwestię ewolucjonizmu, okay, z tym, czego naucza Biblia. Czyli katolicy mówią, że te 6 dni, w których Pan Bóg stworzył wszystko, to nie było 6 dni. Bo jak jest napisane, dla Boga jeden dzień, wybaczcie, jest jak 1000 lat, ok? Czyli te 6 dni to mogło być 6000 lat i oni tak sobie myślą w ten sposób. Ale tutaj jest jasno pokazane i objaśnione, że w 6 dniach, a nie w 6000 dni, tak? Bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich, w siódmym zaś dniu odpoczął. Dniu. Dniu, tak? W siódmym dniu. Czyli dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Mamy tutaj dowód, że realnie w 6 dniach Pan Bóg uczynił wszystko, tak? Także nie dodawajmy sobie nic do tego, że to trwało 6000 lat. Nie, tu jest jasno zaznaczone w tym przykazaniu, tak?
Jasno jest to objaśnione i pokazane. Albo pokazane i objaśnione, ok? I teraz tak. Tu dopiero jest czcij ojca twego i matkę twoją. Dlaczego? Abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg twój daje tobie. Czemu to jest ważne? Bo mamy tutaj też obietnicę, tak? A tutaj mamy tylko czcij ojca swego i matkę swoją, a tutaj mamy obietnicę. Jak jest napisane właśnie w liście do Efezjan, z tego co pamiętam, że to jest pierwsze przykazanie z obietnicą, tak? Także to jest ważne, abyśmy patrzyli na tą obietnicę, tak? Że po to mamy czcić ojca i matkę, abyśmy długo żyli na ziemi. Mam osobny materiał, tak, na ten temat, pokazuję je właśnie. Nie zabijaj, tutaj mam nie zabijaj, tak. Oczywiście kolejność jest inna. Nie cudzołóż, mamy tutaj nie cudzołóż. Nie kradnij, mamy nie kradnij. Nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek. Okej. Ale to jest w ogóle ciekawe, tak? Dziewiąte i dziesiąte przykazanie jako jedno. Nie pożądaj żony bliźniego twego i dziesiąte ani żadnej rzeczy, która jego jest. I my jako dzieci na religii, ok, cytowaliśmy to i nie myśleliśmy zbytnio swoimi małymi kidowskimi główkami na ten temat, tak? Tylko tak z pamięci to wszystko cytowaliśmy i nie myśleliśmy o tym. A Słowo Boże należy rozważać, tak? W ogóle wszystko należy rozkminiać, tak? A nie tylko używać bezużytecznych powtórzeń, tak? Jak to brzmi ogólnie? Tutaj mamy całe przykazanie jako jedno, tak? Nawet mamy jeden werset, okay? Nie będziesz pożądał domu bliźniego twego, nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Jedno przykazanie, tak? Tutaj jest dwa. I to nie robi żadnego sensu. Tak? To nie robi żadnego sensu. No dobrze, myślę, że to by było na tyle, tak? Pamiętajcie, że z łaski jesteśmy zbawieni. Bo tu jest napisane, zobaczcie też, że wypełnienie ich jest największym obowiązkiem człowieka.
I tutaj, jedyną drogą do zbawienia. Ja czytam w Biblii, że jedyną drogą do zbawienia jest Jezus Chrystus, tak? I że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, tak? Czyli nie przez to, że tutaj przestrzega te przykazania, to jest dopiero potem, jak już człowiek poznaje Pana Jezusa, tak? Ale tylko przez wiarę w Jezusa Chrystusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu. I tu jest mocne, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Okej, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.